Włocławek bez ratownika! Niech mi ktoś pomoże! Gdzie są ratownicy? Tu nie ma nikogo, pusta karetka! Karetka bez ratownika! To tylko samochód!
Jaki ma być wydźwięk? Chcemy pokazać, żeby zmusić ludzi do myślenia. Przeciętnej osoby, Kowalskiego nie interesuje, czy ratownik pracuje czterysta godzin, czy pięćset w miesiącu, czy dwie godziny. Nie interesuje go, czy on zarabia dwa tysiące, czy osiem tysięcy. On chce, żeby przyjechał ratownik mu pomógł. I to ma zmusić tych ludzi do myślenia, żeby może oni chcieli nam pomóc w tej walce, że my walczymy po prostu o to, żeby nie wyjeżdżać do Anglii, żeby godnie zarabiać i żeby mniej godzin pracować. I to jest cały ten wydźwięk. Dlatego zostawiamy do społeczeństwa. To społeczeństwo wybiera władzę i ma jakikolwiek wpływ. To miał być wydźwięk społeczny. Zachowanie było, szkoda, że nam pogoda troszeczkę nie dopisała, ale zachowanie było bardzo ciekawe, ludzi, którzy chcieli pomóc. Sami widzieliście, że cały sprzęt, który jest w tych karetkach, jest tylko sprzętem. Ludzie go obsługują. Ludzie, za którzy obywatele polscy płacili pieniądze, żeby nas wykształcić. Bardzo duże. Ja się uczyłem siedem lat w sumie tego wszystkiego, żeby zdobyć. I w tym momencie jest możliwość taka, że muszę pracować dużo więcej godzin za mniejsze pieniądze, żeby wziąć i godnie, godnie żyć. Nie jesteśmy przeciwnikami jakiejkolwiek wojny typowej, że my jesteśmy lekarzami, pielęgniarkami. Nie, my chcemy jako ratownicy godnie zarabiać w tym kraju, który tworzymy.
Nazywam się Krzysztof Kotliński, jestem ratownikiem medycznym, wykonuję swój zawód od ośmiu lat. E, tutaj razem, raz, wraz, raz z Andrzejem zorganizowaliśmy taki happening, który miał na celu ukazać społeczeństwu, jak wygląda nasza sytuacja społeczna, tak? Na chwilę obecną e, ratownik medyczny musi skończyć trzyletnie studia licencjackie, tak? Nie jesteśmy sanitariuszami, nie jesteśmy noszowymi, tak jak to kiedyś było. E, nasz niestety zawód był taki niewdzięczny, że każdy nas, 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 nas kojarzył jako e, sanitariusza noszowego, tak? Jesteśmy zawodem medycznym, tak? E, istnieje taka e, e, siatka płacy, która e, narzuca e, nam Ministerstwo Zdrowia i jesteśmy wciągnięci jako inny zawód medyczny, tak? Nie jesteśmy innym zawodem, jesteśmy ratownikami medycznymi, tak? Chcemy godnie zarabiać. Od maja trwa ogólnopolski protest ratowników medycznych, tak? Nie jest wymierzony w pacjentów, tylko wymierzony jest w rząd. Chcemy dalej wykonywać swoje czynności ratunkowe, chcemy dalej pomagać tym pacjentom, tylko chcemy godnie zarabiać, tak? Nie chcemy zarabiać y, tak jak pielęgniarki, nie, nie chcemy zarabiać tak jak lekarze, tylko chcemy zarabiać jako swój własny, osobny zawód, tak? Jako ratownik medyczny. Na chwilę obecną E, kwoty te no naprawdę są poniżające, tak, za czynności, które wykonujemy. E, dużo e, w sieci można spotkać krytyki, skoro nam nie pasuje ten zawód, to powinniśmy iść na kasę do supermarketu, tak? Nie ma sprawy, tak? Możemy w ciągu jednego, dwóch dnia się przebranżowić, iść do tego sklepu. A kto nas zastąpi, tak? Kto obsłuży ten sprzęt, który znajduje się w karetce? Kto człowieka uratuje, który potrzebuje, na chwi-, który potrzebuje, który jest w stanie zagrożenia zdrowia i życia, tak? O to chodzi nam, żeby pokazać, jak nasz zawód jest bardzo ciężkim zawodem, gdzie na chwilę obecną tych ratowników jest coraz mniej. Opuszczają granice Polski, wyjeżdżają do Anglii, do Niemiec, do U S A, do praktycznie na całą, na cały świat wyjeżdżają. Na chwilę obecną tych ratowników jest coraz mniej i niestety niedługo tak będzie, tak do tego dąży rząd, że ratowników będzie za mało, nikt nie będzie, po prostu wyjdą, wyjdą ratownicy z karety, tak?
Chciał się uczyć i pracować.
No, do, jeśli tak dalej będzie to wyglądała taka sytuacja.
Karetka bez ratownika! To tylko samochód!